jedenastego grudnia otwarto ostatnią w tym roku wystawę w Muzeum imienia Jacka Malczewskiego. Przybliża ona osobę oraz działalność Benedykta Dybowskiego, rycerza niezłomnego, jak głosi tytuł ekspozycji. Jej współorganizatorami są Muzeum i Instytut Zoologii Polskiej Akademii Nauk oraz Muzeum Niepodległości w Warszawie. Komisarzami wystawy są Małgorzata Jurecka, która odpowiada za część etnograficzną, oraz Marek Słupek, zajmujący się częścią przyrodniczą.
We wspaniałej pracy Normana Davisa Między Wschodem a Zachodem jest taki fragment mówiący o tym, że w dziewiętnastowiecznej Europie były dwa narody, nieekszystujące na mapie politycznej Europy, ale mające wielki wkład w odkrywanie świata, w badanie naukowe nad światem, nad przyrodą, nad kulturą ludzką. To byli Polacy i Irlandczycy.
Benedykt Dybowski to postać mało znana, ale historia jego życia jest pasjonująca. Przeżył niemal sto lat, jest autorem ponad trzystu prac naukowych, głównie z dziedziny biologii. Był lekarzem, społecznikiem, a za pomoc udzieloną powstaniu styczniowemu został zesłany na Syberię. I właśnie do tego ostatniego epizodu jego życia odwołuje się lwia część ekspozycji. Dybowski jest jednym z najwybitniejszych badaczy Syberii, w szczególności zaś flory i fauny jeziora Bajkał. Dzięki temu możemy oglądać niektóre eksponaty przywiezione przez niego z Azji, między innymi wypchane okazy tak egzotycznych zwierząt jak lampart syberyjski.
Aleksander Czekanowski zebrał łącznie dwadzieścia pięć tysięcy okazów e, fauny, mineralogii, skamieniałości, które te okazy przekazał do rosyjskiej Petersburskiej Akademii Nauk. I tu jest fakt zasadniczy, który różnił e, być może właśnie Czekanowskiego i Dybowskiego. Dybowski swoje zbiory przesyłał do Polski, do gabinetu zoologicznego.
Drugą część stanowią eksponaty etnograficzne. Dybowski badał specyfikę plemion zamieszkujących Syberię. Z własnej woli pojechał na Kamczatkę, by służyć jej mieszkańcom jako lekarz. Tubylcy nadali mu za to przydomek Dobry Biały Bóg. Dzięki jego badaniom oraz eksponatom posiadamy dziś wiedzę o plemionach, których już nie ma. Na wystawie obejrzymy między innymi parkę, czyli kurtkę wykonaną z ptasich piór, znakomicie chroniącą przed syberyjskimi mrozami.
Benedykt Dybowski, mając właśnie jako lekarz bardzo bezpośredni kontakt z tymi ludami, miał świadomość, że ich kultura tradycyjna na skutek rusyfikacji, bardzo gwałtownych zmian, które zachodzą na tamtych terenach, że ta kultura tradycyjna po prostu nie ma szans przetrwania, że ona nieprzerywanie i bezpowrotnie zginie. W związku z tym postanowił zachować jakiś fragment W pamięci o nich.
Godzina osiemnasta trzydzieści. Tuż po uroczystości otwarcia wystawy. Iluminacja radomskiego rynku wyglądała imponująco. Niestety, przez kilka minut zarejestrowaliśmy jedynie kilku przechodniów. Na cokole stał samotny legionista. Może warto wybrać się tu choćby na spacer, a przy okazji zajrzeć do muzeum? Wystawa jest otwarta do kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku.